Witam serdecznie. Nazywam się Marcin, a tutaj mnie poznacie pod pseudonimem SQLManiak. SQLManiak to miejsce, gdzie SQL Server przestanie być tylko narzędziem. Stanie się sposobem myślenia. Przekażę Wam własną filozofię tutaj dotyczącą pracy z tym narzędziem, z tą bazą danych. Głównym mottem, które się tutaj będzie przewijało cały czas, będzie motto między kodem a ideą. Zaczynamy! Kim jestem? Od ponad 20 lat pracuję ze SQL Serverem. Uczyłem, naprawiałem, analizowałem oraz popełniałem masę błędów, zarówno konfiguracyjnych, jak i przenoszenia danych i całej masy rzeczy, które się gdzieś tam w moim życiu pojawiły. Dlatego powstał ten kanał, żeby zrozumieć, co dzieje się pod maską, a nie tylko jak kliknąć kolejny raz Next, uruchomić kolejny kreator i cieszyć się z tego, że wszystko zostało tutaj pięknie wykonane. Dlaczego SQLManiak? Ano dlatego, że przede wszystkim jest to dla mnie pasja. Praca ze SQL Serverem nauczyła mnie pokory. SQL Server nie wybacza rutyny, wierzcie mi. Każda baza, każdy plan, każdy indeks to opowieść o decyzjach, które podejmujemy. SQLManiak właśnie jest o tym, o decyzjach, konsekwencjach i zrozumieniu. Co znajdziecie na kanale? Przede wszystkim praktyczne laboratoria dotyczące SQL Servera 2025, czyli wersjach, na których ja obecnie pracuję. Natomiast również wiele tych rzeczy będzie miało odniesienia do wersji 2016, 2017 czy wersji 2019. Poznamy bardzo wiele elementów tego SQL Servera, czyli takich jak Query Store, TempDB, dlaczego działa to wolno, dlaczego to działa nie tak, jakbyśmy się tego spodziewali. Poznamy anatomię SQL Servera, czyli co to są strony, ekstenty. Zastanawialiście się kiedyś, co się dzieje, kiedy wydacie takie polecenia create table, albo jak wydacie polecenie create database. To masa rzeczy się wykonuje pod spodem tego SQL Servera. Niekiedy narzekamy, że działa to szybko, niekiedy narzekamy, że działa to wolno, tak? Ale nie zawsze zastanawiamy się nad tym, dlaczego tak się stało, co było tego przyczyną. Nie tak dawno miałem taką okazję, gdzie skróciłem czas wykonywania backupów z 5 godzin do raptem godziny. Dużej bazy, 8 tera. Ale właśnie to jest to zrozumienie mechanizmów wewnętrznych SQL Servera.
Pamiętajcie, będzie tutaj dużo filozofii między kodem a ideą. Pamiętajcie, technologia to tylko i wyłącznie połowa drogi. Reszta to sposób myślenia. Nie będziemy tylko pisali kodu, będziemy starali się go zrozumieć i zobaczyć, jak on działa. Dlatego też w bardzo wielu miejscach zobaczycie, że nie będę korzystał z domyślnych narzędzi takich jak Management Studio. Moim podstawowym narzędziem pracy w sensie administracyjnym i deweloperskim, programistycznym jest Visual Studio Code. Zobaczycie, że nie będę używał różnego typu kreatorów. Będę starał się pokazać goły kod, który stoi za tymi kreatorami. Tak, abyśmy wiedzieli, co się pod spodem dzieje. Jako osoba, która również dużo programuje w języku C Sharp, zobaczycie, jak wygląda pisanie kodu. Utworzymy sobie bazę danych z poziomu Entity Framework Core. Zobaczymy standardowe pułapki, jakie czekają na deweloperów, którzy przenoszą bazę danych z poziomu kodu do środowiska SQL Servera. Pamiętajcie, że jedną z głównych takich moich zasad życiowych, którymi się kieruję, jest zasada znanego nam chyba wszystkim pana Feynmana, fizyka, która głosiła: co mogę stworzyć, to rozumiem. Pamiętajcie, SQL Server i środowisko SQLManiaka to przestrzeń. Zasubskrybujcie, napiszcie komentarz. SQLManiak to nie tylko kanał. Chciałbym, aby powstała z tego społeczność, która będzie rozumiała i będzie potrafiła zrozumieć różnicę pomiędzy kodem a ideą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.